Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Citroënem Berlingo B9 w roli głównej. Tym razem będzie to odcinek odnośnie podgrzewania wstępnego, czyli układu rozgrzewania świec żarowych. Zobaczymy, czy miałem pecha i spaliły mi się któreś świece żarowe, czego jestem w sumie bardziej niż pewien. Czy uszkodzeniu uległ przekaźnik od świec żarowych. No cóż, zaraz się przekonamy. Co będziemy potrzebowali dzisiaj do tego, żeby zdiagnozować naszą usterkę? Wystarczy nam taki oto prosty multimetr. Ja mam akurat Unita, ale może być praktycznie każdy dowolny. No i w zasadzie to jest takie pierwsze narzędzie, które nam powie, że jest jakiś problem. Oczywiście najpierw zdiagnozowałem pod komputerem, że występuje błąd bodajże P1351, z tego co pamiętam. No i faktycznie no jest troszkę ciężej z odpalaniem, a troszeczkę dłużej to trwa. I co jeszcze? I no rzeczywiście jest białe podkapcanie na samym początku, mimo tego, że wtryski są akurat tutaj raczej dobre. Dobra, zobaczmy, co tu trzeba zrobić najpierw. Może wytłumaczę wszystko od początku. No to zaczynamy. Pierwsze co, no to trzeba zacząć od tego, gdzie w ogóle znajduje się nasz przekaźnik od świec żarowych. Przekaźnik w Berlingo B9 w 1.6 HDI znajduje się po lewej stronie, czyli jak zawsze określamy miejsce w pojeździe, no to względem siedzenia kierowcy. Czyli tak jak otworzymy maskę, to jest po prawej stronie za lampą. Jest on umieszczony na obudowie BSI. Tutaj widoczny taki aluminiowy przekaźniczek. Ten właśnie. To jest właśnie przekaźnik świec żarowych w Berlingo. Taki sam występuje zresztą praktycznie we wszystkich Fordach 1.4, 1.5, 1.6 TDCi, w HDI-kach 1.4, 1.6 i 2.0. W Fordzie 2.0 jest, z tego co pamiętam, zawsze chyba plastikowy, no ale generalnie są zamienne. Te, które są w aluminiowej obudowie, one mają 7 pinów, nie mają pinu masowego, bodajże jest to pin numer 5, jeżeli dobrze pamiętam. Plastikowe mają ten pin, który jest zmasowany. Te aluminiowe po prostu biorą masę z obudowy. No dobra, mamy tutaj schemacik. Akurat taki udało mi się na szybko kiedyś popełnić. Możecie sobie zobaczyć numery OE oraz który z pinów odpowiada za którą świecę żarową.
Dobra, napatrzyliście się. Dobra, no to przystępujemy do tego, żeby dostać się do wtyczki od tego przekaźnika. Widzimy przekaźnik, żeby wypiąć go, należy wysunąć tą niebiesko-bladą kostkę. Należy ją pociągnąć do siebie, czyli w kierunku przodu pojazdu. Ona z jakimś tam oporem powinna wyjść. Większym bądź mniejszym. O. Widać, że tutaj nie była wyciągana. Jeszcze w tym aucie. I tak łatwo nie jest. O. Strzeliło, czyli wyszło. No i uzyskujemy tym samym dostęp do wszystkich pinów. Tak jak widać, gniazdo jest 8-pinowe, a piny liczymy od góry, od lewej strony. Zresztą tak jak na schemacie wam tam przedstawiłem było. Czyli tak, pin pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. <clears throat> No tak, i który pin za co odpowiada? Tak, pierwszy pin to jest teoretycznie świeca na cylindrze trzecim, drugi pin to jest świeca na cylindrze pierwszym, trzeci pin to jest diagnostyka do ECU, czwarty pin to jest zasilanie, to jest plus 12 V, tylko nie pamiętam, czy stałe, czy po stacyjce, ale to za chwilę możemy sprawdzić. Piąty pin to jest masa, z tym, że tak jak mówiłem, w tych aluminiowych przekaźnikach nie ma akurat tego pinu. Teraz tak, pin szósty to jest świeca na cylindrze czwartym, pin siódmy to jest świeca na cylindrze drugim, no i pin ósmy to jest przewód sygnałowy z sterownika silnika, czyli po prostu sygnał o włączeniu świec żarowych. Dobra, jeżeli już to wiemy, to możemy przystąpić do pomiarów. Dobra, moi drodzy, jeżeli już mamy przystąpić do pomiaru, no to bierzemy nasz multimetr, przełączamy go od razu w nastawienie na omomierz. Ja mam akurat z automatycznym pomiarem, to jest z automatycznym dostosowaniem zakresu. To jest akurat pomocne w tym przypadku. No ale dobra, sprawdźmy. Już tak jak widzicie, jedna z sond jest połączona do pinu piątego, czyli do masy, bo masa jest wspólna też dla świec żarowych, jest ta sama w przekaźniku pin piąty, co na bloku silnika. Zresztą sprawdźmy sobie, przejście jest. Akurat do turbiny sprawdzałem. Tak samo możemy sprawdzić jeszcze do nadwozia. Tak jak widać było. Dobra. Dajmy sobie na omomierz. No i mierzmy. Dobra, cylinder trzeci, czyli pin pierwszy sprawdzamy.
93 kilo ohmów. Pin drugi 2,62 kilo ohma. Ok. Dobra, cylinder czwarty, czyli pin szósty. 53,2 ohma. No to już większa szansa, że to będzie działać. No i ostatni cylinder drugi. 132,7 ohma. Co nam to mówi? Zaraz zobaczycie. Niestety z własnego doświadczenia wiedziałem, że to prawdopodobnie już są uszkodzone świece żarowe, więc zaopatrzyłem się w zestaw nowych świec, a w tym przypadku akurat, tak jak widać, Bosch, akurat taki numer, wyprodukowany we Francji, żeby było śmieszniej. I dobra, jak widać oryginał, jeszcze nawet z kodem QR, można nawet sobie sprawdzić, czy to nie jest podróba. Bardzo dużo jest świec żarowych podrobionych. W mniejszym stopniu jest to w przypadku Boscha, ale w przypadku Denso na przykład to jest nagminne. Dobra. Unboxing. Mamy naszą świecę żarową, piękną, nowiutką. I teraz sobie zobaczymy, jakie wartości rezystancji będą na nowej świecy. Jak widzicie, w granicach 1,5 ohma powinna być nowa świeca. Czyli niestety, ale wszystkie cztery świece u mnie są do wymiany. No to co? Prawdopodobnie czeka Was też kolejny odcinek, czyli wymiana świec żarowych w 1.6 HDi. Nie jest to miłe zadanie, bo niestety, ale w Berlingo jest słaby dostęp do samych świec. Niestety, ale trzeba pruć pod szybie, wywalać obudowę filtra powietrza, cały dolot, który notabene u mnie jest uszkodzony i który też już kupiłem nowy. Tak, z miłości do własnego auta, w cudzysłowie.
No cóż, to czekajcie na kolejne odcinki i miejmy nadzieję, że operacja zakończy się sukcesem. W każdym razie, no niestety, tak jak przypuszczałem, okazało się, że nie jest to wina uszkodzonego przekaźnika, tylko uszkodzenie samych świec żarowych. No, przez w sumie 11 lat to miały prawo się zużyć. Tym bardziej, że auto ma najechane ponad 335 tysięcy kilometrów, z czego prawie 300 tysięcy było eksploatowane przez ekipę budowlaną, no to czego tu się spodziewać? Ale czymś trzeba jeździć, coś musi wozić różne dziwne rzeczy. Cóż, taki jest los woła roboczego. A przynajmniej u mnie, no, ma taką półemeryturę i jakoś w miarę jest serwisowany. Dobra, dzięki za to, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!